Po mojej prawej stronie stoi Barton Cafe. I tak, jest to Cafe Racer. I tak, jest to Cafe Racer w klasie 125. Jest to jeden z najtańszych, jeżeli nie najtańszy motocykl tego typu, czy to się komuś podoba, czy nie. A my jako Motobanda dzisiaj robimy właśnie z nim materiał, więc zostańcie z nami, będzie ciekawie, ponieważ każda jazda tym motocyklem to przygoda. W zasadzie tak powinni go reklamować. Kup ten motocykl, jeżeli chcesz mieć dzień pełen przygód. On bardzo ciekawie wygląda, jest dostępny w trzech wersjach kolorystycznych, każda z nich jest matowa, więc mamy czarną, białą i czerwoną. Mi osobiście najbardziej właśnie ta czarna, która w rzeczywistości jest szara, bardzo przypadła do gustu. Kiedy nasz operator dźwięku
I wideo, i telefonu, bo właśnie siedzi, kurde, w pracy na Facebooku.
zobaczył ten motocykl po raz pierwszy, powiedział, że bardzo przypomina mu jego Suzuki GN 125, które kiedyś posiadał. I nic dziwnego, ponieważ tak de facto jest. Wielu chińskich producentów właśnie używa japońskich technologii sprzed kilku lat do budowy aktualnych motocykli. Tak samo jest w tym przypadku. Ba, wiele elementów jest prawie identycznych, a przynajmniej bardzo mocno zbliżonych, jak chociażby błotniki z przodu czy z tyłu, które są praktycznie identyczne. Do tego silnik, który jest wprawdzie przy tej masie motocykla żwawszy, ale także właśnie, które są żywcem oparte na japońskiej technologii sprzed kilku lat. Ważne w tym motocyklu jest kilka rzeczy. To, jak on wygląda, bo z jednej strony mamy taki styl trochę Cafe Racera, trochę MZ-ki, trochę właśnie Suzuki GN, gdzieś to ze sobą współgra. Fajne jest to, że wiele elementów jest czarnych. Zobaczcie na tę lusterkę, one są bardzo ciekawe wizualnie, bo idą do góry, później gdzieś do przodu, później gdzieś tam w bok. Fajnie to wygląda, niestety niewiele w nich widać, natomiast wizualnie wygląda to bardzo fajnie. Wiele elementów, jak chociażby klamki, już seryjnie jest czarna, więc tutaj nie trzeba zmienić, nie ma tych takich paskudnych chromów, poza na przykład kierunkowskazami. Te akurat są duże, chromowane, więc to jest pewnie pierwsza rzecz, którą należy wymienić po kupnie takiego motocykla. To, co mi się jeszcze osobiście podoba, to na przykład lampa. Lampa z tyłu świetnie wygląda, absolutnie bym jej nie ruszał. Fajnie, że tablica rejestracyjna jest na dole zamontowana, nie jak w niektórych motocyklach nad tą lampą. Natomiast to, nad czym warto się skupić po kupnie tego motocykla, to chociażby lampa z przodu. To jest zwykła żarówkowa lampa, natomiast kiedy jedziemy wieczorem i jesteśmy ubrani tak jak na prawdziwego kafiarza przystało, kafiarza, cafe racera, Dżentelmena. Jak na prawdziwego dżentelmena przystało, czyli jedziemy w ciemnym kasku z ciemną szybą, to okazuje się, że na zwykłych światłach mijania niewiele będzie widać. Ta żarówka po prostu zwyczajnie w nocy sobie nie radzi. Dopiero kiedy przełączymy na światła drogowe, czyli tak zwane światła długie, będziemy widzieli prawie dobrze. Także nad tym możecie chwilę poświęcić, możecie wymienić sobie po prostu na mocniejsze te żarówki, żeby po prostu w nocy świeciło. Natomiast kiedy jeździmy po mieście, jeździmy w dzień, absolutnie to nie przeszkadza. Silnik produkuje 9,8 konia mechanicznego, co przy tej masie pozwala, aby się rozpędzać teoretycznie do licznikowych wskazań na poziomie 110 km na godzinę. Jednak w praktyce wiemy, że licznik będzie troszkę przekłamywał i w zasadzie wszystko powyżej 80 km na godzinę jest obarczone wibracjami. Ten silnik ma absolutnie zero kultury pracy. Jednak z drugiej strony nie zawsze jest to wada, ponieważ osoby, które kupują motocykle w stylu Cafe Racer, wręcz się zachwycają właśnie tym, że to jest stara technologia, że to gdzieś tam jest kapryśne, że ktoś gdzieś tam zawibruje, gdzieś tam zakaszle, coś z siebie wypluje. Tutaj wprawdzie na szczęście nic nam nie wypluło z siebie, a sama wymiana oleju jest dosyć tania, bo tutaj wchodzi niecały litr oleju, kosztuje to 20 zł. W zasadzie nawet nie mamy żadnych filtrów, więc pamiętajcie, aby ten olej faktycznie dosyć często, co na przykład 2000 km wymieniać. I w zasadzie z tym silnikiem poza sporymi wibracjami nic złego się nie dzieje.
Nie, jest taki w miarę powiedzmy krwawy ten silnik. Nie, nie jest taka dupa wołowa, nie?
Tutaj pamiętajcie o tym, że wyświetlacz jest bardzo prosty. Tutaj mamy w zasadzie prędkość, paliwo, przebieg i uwaga, wskaźnik zapiętego biegu. To jest akurat bardzo fajne. Natomiast nie mamy obrotomierza, więc musimy brać to na słuch i to jest akurat fajne dla osób, które się uczą, żeby bardziej się wczuć w te motocykle. I biegi, jak przystało na jednocylindrówkę, są bardzo długie, więc w zasadzie prędkość maksymalną spokojnie możemy osiągnąć nawet na czwartym biegu. Pięciobiegowa skrzynia biegów. Prędkości, faktyczne prędkości maksymalne, tak jak wspomniałem, to jest coś około 95 km na godzinę, chociaż na liczniku będzie znacznie więcej, natomiast takie przyjemne dla nas prędkości, z jakimi możemy się poruszać, gdzie tych wibracji jest naprawdę jeszcze względnie niewiele, w miarę się przyjemnie jedzie, to około 80-85 km na godzinę. Kupując taką maszynę po prostu musimy być tego świadomi. Z drugiej strony żaden Cafe Racer nie jest sportowym przecinakiem, więc kupując taki motocykl raczej nie chcemy się ścigać od świateł do świateł. Zawieszenie. Zawieszenie jest proste, drobne i delikatne, więc jest zestrojone miękko. Natomiast skok zawieszenia jest niewielki, więc tak jak drobne nierówności terenu będzie bardzo fajnie wybierał, tak na mocno zapadniętych studzienkach spodziewajcie się tego, że może dobijać, szczególnie jak będziecie jechali w dwie osoby.
Wspominałem o tym, że skrzynia biegów jest pięciobiegowa. Natomiast nie wspominałem o tym, jak ona delikatnie chodzi. Po prostu pyk, pyk, pomyślisz i już biegi są zmienione. Także pod tym względem też lepsze jest to, niż jakbyśmy szukali tych biegów, nie wiedzieli, co tam się dzieje. Błyskawicznie zmienia biegi, natomiast do sprzęgła trzeba się przyzwyczaić, bo faktycznie dosyć ciężko łapie, natomiast to jest już kwestia indywidualnego wyregulowania. Hamulce w tej klasie motocykli zawsze są rozczarowujące, zawsze, za każdym razem, zdecydowanie. Poza tym motocyklem, bo akurat ten motocykl zadziwiająco dobrze hamuje, zarówno przód, jak i tył są wyczuwalne, z czego tył nawet lepszy. Tutaj także mamy układ CBS, na szczęście Chińczycy zrobili go w taki sposób, żeby nie był dla nas niebezpieczny, więc kiedy hamujemy tyłem, przód również się załącza. Nie dało się jechać inaczej. Nie, mam cały parking, przejadę koło nich. Kiedy zaczniemy hamować tyłem, to przód także się dołącza, ale znacznie delikatniej, przez co nie dojdzie do takich nieprzyjemnych sytuacji, jak na przykład hamowanie na piasku i utrata w ogóle przyczepności przedniego koła. No i tyle, jeżeli chodzi o to. Jeżeli ciekawi Was eksploatacja tego motocykla, pamiętajcie przede wszystkim, że jest to jeden z najbardziej budżetowych motocykli, jakie omawiamy w ogóle w tym roku i w przeciągu ostatnich 3 lat chyba nie mieliśmy tańszego motocykla. Więc nie spodziewajmy się, że to będzie motocykl równy Japończykom. Kiedy idziemy kupić motocykl, który kosztuje mniej niż 6000 zł w sklepie, to na pewno nie ma prawa być tak samo dobrej jakości jak Japończyki. Więc tutaj specjalnie przed tym materiałem kontaktowałem się z mechanikami, którzy obsługują takie pojazdy i mówią tak, wibracji będzie sporo. Natomiast dobre, częste zmiany olejów i w zasadzie dobrze byłoby jeszcze zadbać o to, aby korozja go jakoś specjalnie nie chwytała, bo tłumik wiadomo zardzewieje, ale gdzieś tak, żeby zabezpieczyć troszkę ten motocykl i one jeżdżą. Mają już na serwisach nawet motocykle, które przejechały na jednym silniku 60 tysięcy kilometrów bez żadnych problemów. Gdzieś tam jakieś elementy typowo elektryczne się mogą przepalić, trzeba je wymienić, natomiast to wszystko robimy niewielkim kosztem. Więc jeżeli to wszystko będziemy mieli w głowie, tą świadomość, że trzeba o niego troszeczkę zadbać, że nie ma on japońskich osiągów, ale da się na nim spokojnie uskuteczniać miejską aktywność, on świetnie nadaje się na dojazdy do pracy i ciekawie wygląda, to myślę, że z kupna takiego motocykla, przemyślanego kupna takiego motocykla, możecie być zadowoleni. Szprychowe koła, matowy lakier i 5700 to jest definicja taniego Cafe Racera. W tym roku z Bartonem będziemy robili jeszcze jeden materiał, a mianowicie dostaniemy nowy skuter elektryczny, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam, bo mam nadzieję, że materiał pokaże się w ciągu miesiąca. A my widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach. No i tyle. Szybko, ładnie, sprawnie.